Dlaczego warto być na Facebooku? Skąd bierze się ta popularność? I czy naprawdę tak jest, że każdy ma tam konto? Cześć, ja nazywam się Adam Romek, zajmuję się mediami społecznościowymi od wielu lat i w tym filmie pokażę Ci na liczbach i statystykach, dlaczego warto być na Facebooku i skąd się bierze fenomen tak naprawdę Facebooka. Dobrze, zacznijmy sobie od statystyk ogólnoświatowych. Jeśli chcesz zobaczyć dokładny ranking, dokładne statystyki, to wejdź sobie na stronę Hootsuite i tutaj po wpisaniu nawet tego tytułu zobaczysz tą, tę stronę. Na Facebooku mamy dwa przecinek siedemdziesiąt cztery miliarda użytkowników aktywnych miesięcznie. To oznacza, że ponad jedna trzecia świata wchodzi na Facebooka każdego miesiąca, jest aktywna. No to jest tak naprawdę ogrom. Więc zobaczcie, jeśli mamy prawie osiem, siedem i pół miliarda ludzi na świecie, a niecałe trzy miliardy wchodzi na niego każdego miesiąca, jedna trzecia świata jest na Facebooku. Widzimy już, dlaczego Facebook jest tak naprawdę popularny i dlaczego wszyscy o nim mówią, dlaczego wszędzie się go wykorzystuje, bo tam jest większość osób. Kolejną ważną statystyką jest to, że Facebook jest trzecią najczęściej odwiedzaną stroną internetową na świecie. W tym momencie liderami jest oczywiście Google i YouTube, które są naj-, też największymi wyszukiwarkami na świecie, no ale Facebook jest bardzo często odwiedzany, jest na trzecim miejscu. I jeśli chodzi o statystyki międzynarodowe, to pięćdziesiąt siedem procent stanowią mężczyźni, czterdzieści trzy procent kobiety, więc jest lekka przewaga mężczyzn. Na Facebooku mamy różne grupy docelowe i tak naprawdę każdy przedział wiekowy. Największą grupę stanowią osoby od dwudziestego piątego do trzydziestego czwartego roku życia, ponad trzydzieści procent. Ale zobaczmy, kolejną grupą jest osiemnaście dwadzieścia cztery, czyli można powiedzieć, e, młodzież, studenci, a już mniejsze procenty zajmują osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, albo też dzieci do siedemnastego. Ale widzimy, że mamy tutaj cały przedział wiekowy, a nazwijmy to grupa produkcyjna, stanowi tak naprawdę większość. I tutaj mamy jedną z najważniejszych statystyk, która może Ci się przydać, jeśli sprzedajesz coś na Facebooku, albo zamierzasz, albo prowadzisz biznes i chcesz zwiększać jego popularność i Facebook może Ci w tym pomóc. Dlaczego? Ponieważ ludzie średnio na Facebooku spędzają, wszyscy użytkownicy Facebooka, średnio trzydzieści cztery minuty dziennie. Więc zobaczmy, jaka to jest ilość. To jest ponad pół godziny dziennie tylko i wyłącznie na Facebooku i to jest średnia. Połowa osób może w ogóle nie wchodzić albo wchodzi na minutę, ale wiele osób spędza godziny tak naprawdę dziennie na Facebooku. Dlatego zobaczcie, jak, jaka to jest możliwość dotarcia do tych osób z Twoim produktem, czy z Twoim biznesem, albo czymkolwiek, co robisz, albo nawet z Twoją marką osobistą. Zobacz, jakie tutaj są możliwości.
Więc ludzie teraz zamiast oglądać telewizję, zamiast czytać gazety czy słuchać radia, spędzają ten czas w internecie i szczególnie właśnie na Facebooku. Wszystko przenosi się powoli na media społecznościowe, czyli ludzie tam po pierwsze piszą ze znajomymi, rozmawiają, sprawdzają, co ci znajomi robią, co się u nich zmieniło w życiu, ale również wchodzą tam dla rozrywki, wchodzą tam dla wiadomości, ponieważ wszystkie portale też tam pokazują swoje wiadomości, aktualności ze świata, różne filmy, zdjęcia, więc tak naprawdę na Facebooku znajdziemy wszystko. To, co się dzieje wśród znajomych, to, co się dzieje na świecie, to, co się dzieje w Polsce. Tam są też grupy tematyczne, gdzie ludzie spędzają ten czas na grupach tematycznych. Ktoś się interesuje biznesem, jest na grupach o biznesie. Wszystkie fora internetowe się przeniosą na Facebooka. Ktoś się interesuje ogrodnictwem, aranżacją wnętrz, modą. Wszystko znajdziemy tam. Sklepy różnego rodzaju znajdziemy tam. Nazwijmy to takie Allegro facebookowe, czyli marketplace tak zwany. Można powiedzieć, to jest taka kopia Allegro i O L X-a, takie połączenie. Mamy, znajdziemy też na Facebooku, to jest całkiem osobny portal i o dziwo dam Wam wskazówkę, że często na Facebooku można szybciej sprzedać jakąś rzecz niż na O L X-ie, ponieważ, i to za darmo, ponieważ na Facebooku są większe zasięgi. Czy to samochód, czy to meble, czy to jest elektronika. Bardzo często już się z tym spotkałem, że O L X, czy Otomoto, czy inne portale takie najbardziej znane, na których i tak często trzeba płacić, bo no, nie zawsze są dobre wyniki, dobre efekty sprzedaży, to na Facebooku w tym momencie, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, działa to dużo lepiej i zauważyłem, że są większe zasięgi, więc warto też to wykorzystać. I kolejna statystyka. Prawie osiemdziesiąt procent użytkowników używa Facebooka tylko i wyłącznie na telefonie, czyli na mobilnych albo na mobilnych urządzeniach ogólnie, czyli mówimy tutaj o smartfonach czy tabletach tak naprawdę. Więc zobaczcie, że większość ludzi przegląda to na, na telefonie, co może jest też wygodne, ale jeśli chcesz właśnie działać tutaj biznes, pod względem biznesowym, to możecie dodać wskazówkę, że jeśli u-, ludzie u-, użytkują Facebooka na telefonie i widzą taki pionowy ekran, to Twoje treści też powinny być do tego dostosowane i warto wykorzystać ten fakt, że ludzie mają Facebooka w telefonie. I teraz pomyśl, jak dla Twojej firmy wykorzystać to, że ludzie mają telefon i szukają cały czas, są na Facebooku. Może są na mieście, przechodzą koło kawiarni albo szukają kawiarni czy restauracji, albo hotelu, to Ty im się wyświetlisz właśnie na Facebooku, bo mają to w telefonie, używają tego. I gdzie pójdą? Tam, gdzie zobaczą to na Facebooku. Taka podpowiedź. Dobrze. Tych st-, kolejnych statystyk nie będę już tutaj omawiał. Jeśli chcesz, to Sprawdź sobie dokładnie tutaj na, na tej stronie. Jeśli wpiszesz sobie właśnie ten tytuł, powinieneś, powinnaś znaleźć. Przejdźmy sobie na statystyki w Polsce Facebooka. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mamy ponad dwadzieścia dwa miliony użytkowników w Polsce, czyli tak naprawdę większość Polaków ma konto na Facebooku. Jeśli przyjmujemy, że mamy tam około trzydzieści osiem milionów Polaków, odejmując dzieci, czyli tam z pięć sześć milionów, no to widzimy, że zdecydowana większość osób w Polsce ma konto na Facebooku. Jest to prawie sześćdziesiąt procent populacji. A tak jak mówiłem, odejmiemy dzieci, to się już robi siedemdziesiąt procent powiedzmy, albo jeszcze więcej. W Polsce mamy więcej kobiet. Nie jest to jakaś wielka przewaga, bo jest pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt trzy procent kobiet, ale jest to troszkę różnica w porównaniu ze światem. I najwięcej ludzi mamy między dwudziestym piątym a trzydziestym czwartym rokiem życia, prawie sześć milionów, ale widzimy jednocześnie, że w Polsce mamy ludzi z każdej grupy docelowej. I młodzież, i osoby uczące się, studiujące, zaczynające pracę, przez osoby, które już skończyły studia, już normalnie pracują, są w wieku produkcyjnym, takim typowym, aż do emerytury i tak samo emeryci powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia osoby, więc znajdziemy tutaj wszystkich. Więc zobacz, ludzie z każdej grupy docelowej są tutaj na Facebooku, jest tak naprawdę większość Polaków na Facebooku, wszystko można znaleźć na tym Facebooku. To mogą być powody, dlaczego ludzie tutaj są. Są też dla innych, bo jeśli każdy jest, to ja też chcę być. Pod względem prywatnym oczywiście można być, warto sobie sprawdzić, co tam jest. I mimo że social media mają też wady i nie wiem, powodują to, że ludzie dłużej siedzą w internecie, to jeśli to dobrze wykorzystamy, mają multum zalet i ogrom możliwości, dlatego warto to wykorzystywać. A szczególnie jeśli prowadzimy biznes, sprzedajemy cokolwiek, mamy działalność gospodarczą, nawet dodatkowo owoce sprzedajemy, rękodzieło, malujemy obrazy, jesteśmy trenerami personalnymi, dietetykami, prawnikami i tak dalej, i tak dalej. Każdą usługę, każdy sklep, to Facebook powinien być obowiązkiem, ponieważ jeśli tam jest większość Polaków, to najprościej dotrzeć do nich właśnie przez Facebooka, oczywiście też przez inne portale, ale zobaczcie, jeśli Cię nie ma na Facebooku, to tak naprawdę możesz nie istnieć yy, normalnie, nazwijmy to w cudzysłowie, ponieważ tak jak kiedyś firma bez strony internetowej może być po prostu słabo wyszukiwana i nie mieć efektów, to tak samo teraz firma bez strony internetowej i bez Facebooka też może być postrzegana różnie i klienci mogą po prostu nie znaleźć tej firmy albo nie będą jej ufać, ponieważ nie znajdą jej na Facebooku. To była garść statystyk z Polski i ze świata. Myślę, że teraz już wiesz, dlaczego warto być na Facebooku i dlaczego większość ludzi jest. Myślę, że znajdziesz na Facebooku dobre rzeczy i zapraszam Cię teraz do kolejnych filmów. Jeśli interesują Cię tematy ogólnego marketingu i szczególnie social media, to zapraszam Cię do moich kolejnych filmów, które znajdziesz za chwilę tutaj i do obserwowania mojego profilu, więc zasubskrybuj kanał, daj dzwoneczek i dowiedz się więcej. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!